Gmina Milicz zawsze sport miała w sercu, ma i mieć będzie. Dowodem na to jest fakt, że corocznie w naszym budżecie zwiększamy środki na działalność sportową. Pomimo tego, że sytuacja samorządów jest generalnie w obecnym czasie trudna, corocznie mamy problemy ze zmontowaniem budżetu, dochodzi do wielu cięć w różnych aspektach całej naszej działalności, ale jeśli chodzi o inwestycje i sport, nigdy jeszcze do tego nie doszło. Corocznie tą działalność promujemy i zwiększamy środki. Od 2015 roku tak naprawdę mamy ten wzrost coroczny minimum 50 tysięcy, bo tyle zawsze jest przy uchwale budżetowej. Natomiast w 2024 ten wzrost jest na poziomie 100 tysięcy złotych i zakładam, że w przyszłości również przynajmniej na takim poziomie pozostanie. Dzisiaj podpisywaliśmy pierwszych 9 umów z naszymi klubami na ich bieżącą działalność w 2024 roku. Kluby te corocznie osiągają sporo sukcesów i mam nadzieję, że ten rok będzie podobny. Stoimy przed wieloma wyzwaniami sportowymi w tym zbliżającym się okresie. Szczególnie chodzi mi o Olimpiadę Młodzieży, która będzie w dyscyplinach zapaśniczych, odbędzie się właśnie w Miliczu na przełomie kwietnia i maja.